Mam ustawionego sobie Fishermana. Jak widzicie, wyłowiłem już lawa ila, ale ja wam pokażę, co jeszcze umiem wyłowić z właśnie tego lawowego biomu. Wyłowiłem radio, ale nam nie chodzi o radio, mi chodzi o ryby. Nam chodzi o ryby, widzowie. Wy chcecie zobaczyć, co mamy i jakie ryby złowimy. Nam nie chodzi o ryby. Nam nie chodzi o jakieś radia głupie. Nam chodzi o rybki. No bro. <clears throat> Nie dobra, widzowie, to jest tragedia. Co tu w ogóle się dzieje? Ja nie wiem, naprawdę. Tragedia totalna. Naprawdę. No i mamy ila, widzowie. Mamy lawa ila. Mamy kolejną rybkę do indeksu. Ostatnia rybka. Co my tutaj mamy? Co jest? Lionfish! Co jest? Kolejna rybka do indeksu, yo! Bierzemy ją. Nara!